Witam. Chciałem dziś przedstawić swój pogląd na temat uczciwości. To jedno proste słowo, a tak wiele mówi o człowieku. Wydaje się, że to cecha normalna, niemalże wrodzona. Normalne jest to, że jesteś uczciwy, a ktoś nieuczciwy to odchył od normy. Ale czy na pewno? Dzisiejsze czasy pokazują, że tak nie jest. Cecha ta powoli staje się czymś wyjątkowym, czymś wyróżniającym z tłumu. Wartość ta staje się jakby zapomniana i tym samym cenniejsza. Ludzie zapominają o jej wadze, przekładają nad nią dobra materialne, zapominając, że istnieje coś takiego jak bezinteresowność. Pospolitym staje się myślenie, co ja z tego będę miał, czy to mi się opłaci, ile na tym zarobię. Nieliczni, którzy nie poddają się temu zaślepieniu, nie są uważani za uczciwych, ale za frajerów nie potrafiących wykorzystać sytuacji. Presja, jaką wywiera na nas otoczenie, skłania nas do zastanowienia. A może inni mają rację? Nie, nie mają racji i trzeba to jasno powiedzieć. To wygoda popycha ich i nakłania ich do takiego postrzegania tej wartości. Wszystko to, co wymaga wyrzeczeń, co przychodzi z trudem, daje nam później satysfakcję. Opisany tok myślenia to nic innego jak cwaniactwo. Jako człowiek uczciwy musisz odciąć się od takich zachowań, które przynoszą chwilową radość, a później pozostawiają po sobie poczucie winy. Osoby wybierające zło i nieuczciwość ulegają złudzeniu, że to właściwa droga. Chęć osiągnięcia celu jest tak silna, że sprawą drugorzędną staje się sposób. Ludzie postępując nieuczciwie bardzo często osiągają swój cel szybko, łatwo i przyjemnie. Uzyskują korzyść i spełnienie. Wydaje im się, że wykazali się sprytem i za co zostali wynagrodzeni. Zagłuszają i tłumią wyrzuty sumienia, ciesząc się z uzyskanych korzyści. Mijają lata, prowadzą dumnie swoje życie, spełniając swoje ambicje rodzinne i zawodowe. Z pozoru mają wszystko, jednak coś nie daje im spokoju. Chodzi za nimi i jest coraz silniejsza. Nie udaje jej się wyciszyć, wymazać. Staje się nie do zniesienia. I gdy ich dopada, jest już za późno. To myśl. Nie byłem uczciwym człowiekiem.